Jest taki śliczny. Kto jest taki śliczny grubasek? Kto jest śliczny grubasek w wannie? W wielkiej wannie. W miedniczce. Macie dupę? Kto moczy dupę? I, i macie tam gilgotka? I macie gilgotka? Kto moczy pupala?
<laughs> Kacperku.
Krusek.
No klusek malutki.
Mały krusek.
Kolasku. <laughs> Ale śliczny chłopczyk, ale śliczny chłopczyk.
Chodź, wymyjemy łapki. Tu tak. Rączki tu. Rączki tam. Pod paszkami to potem, żebyś nie zmarzł. I sobie możesz tak rączki tu tak, o, tak zamoczyć, tak ciepło. Tak ciepło. Dawaj te stopy swoje. Tu mam jedną stópkę. Wymyjemy tu między paluszkami żwirki. Dawaj drugą. O, dawaj drugą stópkę. O, tak troszeczkę. Tu żwirki. Żeby pachniały. Posuniemy troszeczkę pupala, żeby się oparł. Poczekaj. Poczekaj. O, tak.
Ale grubas.
Tak, żeby było wygodnie, żeby pupa się wymociła, żeby pachniało wszystko. Żeby wszystko pachniało. Krusek.
Ale ma brzuszek jak tata.
No.
<laughs>
Taki brzuchol. Taki brzuchol. Tu fałdki musimy wymyć grube, bo tam wszystko siedzi pod fałdką. Chowasz na potem. No. Proszę, pobaw się tutaj wodą troszeczkę. Bidoku mój. Mój bidoku. Dobra, bo się rozłożysz na kocyku ten, a...